Kierowanie firmą lub zarządzanie jej finansami to w dużym stopniu ciągła walka o korzystny bilans między przychodami i wydatkami. Walkę tę utrudniają sytuacje, w których nie można prognozować przyszłych wydatków ani zapanować do końca nad aktualnymi. Co chwila okazuje się, że Twoje przedsiębiorstwo potrzebuje nowych stanowisk pracy i dodatkowych narzędzi lub wprost przeciwnie, chce zrezygnować ze zbędnych usług i skończyć z płaceniem za niewykorzystywane licencje. Z kolei wciąż ewoluujące technologie wymuszają inwestowanie w nowy sprzęt lub nowe wersje oprogramowania, nie zawsze przewidziane w firmowym budżecie. Jeśli szukasz wyjścia z tej mało komfortowej sytuacji, mamy dla Ciebie satysfakcjonujące rozwiązanie. UCaaS, czyli system ujednoliconej komunikacji z chmury, dostarczany przez Integrated Solutions jako usługa. Jak rozumieć pojęcie jako usługa? To bardzo proste. Tradycyjnie, żeby mieć w swojej firmie system Unified Communication, trzeba było dysponować własnym data center, a to z kolei oznacza pokaźne sumy przeznaczane na jego stworzenie, utrzymywanie, aktualizowanie i serwisowanie. Dużo zachodu, wysokie koszty. Chmura obliczeniowa przyniosła prawdziwą rewolucję. Od teraz utrzymywanie platformy UC leży po stronie dostawcy usługi, takiego jak Integrated Solutions. Ty płacisz tylko za same rozwiązania, których Twoja firma potrzebuje i z których faktycznie korzysta. Jakie wymierne korzyści to oznacza? Po pierwsze, redukcję wydatków na dział IT. Wszystkie nakłady inwestycyjne znikają, zastąpione miesięcznymi opłatami operacyjnymi, czyli OPEX zamiast CAPEX-u. Po drugie, obniżenie wydatków na połączenia telekomunikacyjne. Integrated Solutions, będąc częścią Orange Polska, dostarcza kompletne rozwiązanie. To znaczy, że infrastruktura, aplikacje i łącza są z jednego źródła, co jest modelem pewniejszym i dużo tańszym w korzystaniu niż usługi wielu dostawców. Po trzecie, znaczny wzrost efektywności Twoich pracowników dzięki zintegrowanemu systemowi ujednoliconej komunikacji, czyli sprawniej idące projekty, szybciej wprowadzane na rynek produkty, a w rezultacie zwiększone przychody. UCaaS od Integrated Solutions zapewni Ci również to, czego do tej pory tak bardzo Ci brakowało. Pełną kontrolę nad firmowymi wydatkami na IT. Koniec przykrych niespodzianek. Dzięki przejrzystemu systemowi opłat i jednej fakturze miesięcznej wiesz dokładnie, ile wynoszą wydatki Twojej firmy i możesz łatwo je prognozować w zależności od przyszłych potrzeb. W lepszej kontroli finansowej bardzo pomocna jest też elastyczność i skalowalność. Umówmy się, nawet najlepszy szef IT nie jest w stanie przewidzieć ze 100% precyzją, gdzie jego firma znajdzie się za 3 lata, ile będzie wtedy zatrudniała osób i jakie będzie miała potrzeby. Dzięki chmurze nie musisz tego przewidywać, ponieważ przestało to być problemem. W modelu as a service płacisz tylko za to, czego faktycznie potrzebujesz i używasz. To tak zwany model Pay as you use.
Wszystko to brzmi pięknie, jeśli chcesz zacząć korzystać z systemu UC, ale pewnie zastanawiasz się, co w sytuacji, gdy Twoja firma posiada już infrastrukturę IT w tym zakresie. No cóż, od tego właśnie jesteśmy. W 90% przypadków, w których wdrażamy UCaaS-a, polega to na integracji starej infrastruktury z modelem chmury. A stosując podejście małej łyżeczki, przeprowadzamy cały proces etapowo i bezboleśnie. Przyznasz, że wdrożenie rozwiązania, które pozwala znacząco obniżyć wydatki, jednocześnie zwiększyć efektywność pracowników, warte jest rozważenia. Zwłaszcza, że cały system możesz dodatkowo przetestować przez pełne 2 tygodnie zupełnie za darmo. Jeśli masz na to ochotę, po prostu zgłoś swój udział za pośrednictwem naszego serwisu.